Dzisiaj wraz z moim przyjacielem Nexe odpowiemy sobie na trudne pytania z serii Co byś wolał, aczkolwiek z Minecrafta. Cześć Nexe, witaj przyjacielu.
Nie wiem, co ja tu robię znowu.
Co ty robisz tu? Uuu.
Nie wiem, co ja tutaj robię, serio.
<laughs>
To jest parada wstydu i żenady.
Słuchaj, mamy zakład oczywiście, zakład jest bardzo szczytny. Moi drodzy, kto przepieprzy ten quiz, musi zrobić diss na Jawora składający się z trzech wersów, dlatego oglądajcie film do końca, żeby dowiedzieć się, kto zdisuje Jawora w następnym odcinku.
Oj.
Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie. I co, lecimy?
Biedny Jawor, no lecimy, no.
Biedny Jawor. Jawor, pamiętaj, jesteś tutaj. Co byś wolał? Oglądać Nexe i Yoshiego razem w łódce, oglądać Waldusia i Intashiego, jak się stykają końcówkami kilofów. W takim razie, generalnie powiem tak, ja jestem...
<laughs> No słuchaj, ja generalnie kliknąłem, no nie będę mówił, że nie kliknąłem, bo kliknąłem. No i powiem ci, że wynik mnie dosyć szokował.
Naprawdę? Czekaj, dobra, też klikam.
Tak.
O, no bardzo mnie zszokował, rzeczywiście. <laughs> Znaczy powiem...
No nie wiem, 20% chce oglądać gay porno z Nitaszem i Waldkiem. Ja nie wiem, czy to by nie pod pedofilię nie podchodziło.
<laughs> Różnica wiekowa jest przepotężna. Ale z drugiej strony, stary, wolałbyś oglądać, chociaż nie, w sumie rzeczywiście, dobra, razem w łódce, bo ja już tutaj chciałem odnosić się do tych fanartów, gdzie ty jesteś furasem, a ja jestem zniewieściałym chłopcem.
Jezu, nie róbcie mi furasów, proszę, są... No. Wiesz, że jest generalnie jakiś, nie wiem, myślę, że ponad 100 fanfików o mnie i tobie?
Stary, wiesz jaki ja mam pieprzony problem? Wchodzę codziennie na Instagrama, patrzę, a tam jakiś obrazek, co nie? I dosłownie jest chłop z chłopem, który się przytula, jestem oznaczony ja i ty.
Okej. Aż wchodzę teraz.
Naprawdę. Hej, to ja z innego uniwersum. Dosłownie na 10 sekund, ze względu na to, że wielu z was pyta, gdzie są teraz filmy z kwadratowej masakry. No i moi drodzy, wbijamy do końca maja 100 tysięcy subskrypcji na kanale Yoshi, ale gram. Więc tutaj w karcie macie link do kanału, macie go też w opisie, będziecie go mieć też na ekranie końcowym. Więc oglądajcie film do końca, subskrybujcie ten kanał, subskrybujcie kanał drugi, jeśli chcecie daily odcinki z kwadratowej, bo aktualnie pojawiają się tam codziennie i są różne konkursy i tak dalej. I wracamy do odcineczka, w którym to będziemy disować Jawora. Co byś wolał? Być seksualnym niewolnikiem magistra, ciągnąć dźwignię z Jaworem?
Nie, Jezu.
Ja jestem wielkim fanem ciągnięcia dźwigni. A ty jesteś fanem, czy nie?
Nie wiem, wolałbym wszystko, ale nigdy w życiu nie magistra.
Tak, to jest prawda. Jakby mi się wydaje, że ja bym wolał ciągnąć dźwignię z Jaworem, żeby mu nie było przykro, że ktoś go będzie musiał zdisować.
Nie wiem, magister po swoim charakterze wydaje się, że jest egoistą w łóżku, więc wiesz, wolę nie. <laughs> Jak to mówił pewien League of Legends streamer.
<laughs> <laughs> I się stało, dwukropek S.
<laughs>
Dobra, ja wybieram oczywiście ciągnąć dźwignię z Jaworem. O, widzę, że dostałem punkta. Co zaznaczyłeś?
Zaznaczyłem ciągnięcie dźwigni z Jaworem, no i oczywiście miałem rację.
Dobrze. Nie ma co wybierać ignoranta w łóżku. Pamiętajcie chłopaki, pamiętajcie dziewczyny. Gdybyś mógł dołączyć do któregoś z gangów, co byś wolał? Być w gangu XXXL, być częścią Q...
<laughs> Nosaczowego gangu.
Co? Aha, czyli tutaj mamy wybór pomiędzy gównem a gównem. Znaczy nie, przepraszam. Między jednym złem a drugim złem. W jednej drużynie znajduje się na przykład Mandziu, czyli mój ulubiony youtuber. A w drugim gangu kto się znajduje w tym niby drugim?
Nie wiem, magister, junior, Burak, Zacha, boomer. Zacha w ogóle, nie wiem, Zacha leci na 4 fronty w ogóle, nie wiem, czy zauważyłeś.
Zaha to jest taki chłop. Wiecie co? Jak macie ten obrazek, co nie? Co siedzi taka drobna blondyneczka, a za nią jest 4 albo 5 chłop. Czekajcie, aż zaraz zobaczę, czekaj.
Wiem, o co ci chodzi. Chodzi tutaj o aktorkę filmów pełnometrażowych z inicjałami PP, kolega mówił jak coś.
Tak.
I obok niej jest, się nawet policzę, bo mam mema z Jaworem zapisanego, z tym szablonem.
Bo...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć takich dużych, umięśnionych, wymuskulowanych, czarnych panów.
O <laughs> właśnie pięciu ich jest oczywiście. To patrzcie, w tym miejscu znajduje się magister.
<laughs> Ja właśnie pokazuję u mnie na ekranie tego mema z Jaworem.
O, ja też pokazuję właśnie. No to generalnie zamieńcie sobie kilka tam twarzy. Kamilku, weź tam zamień twarzy, żeby tam był jakiś magister i tak dalej. A na samym środku jest Zaha.
Zacha, bez kitu, no.
Ja bym wolał być w XXL, bo Mandzio obiecał, że mi wybuduje autostradę przy domu.
No, to ja kliknąłem tak samo i zgadłem.
No i dobrze, bardzo dobrze. Co byś wolał? Walić Jawora na łeb, postawić ogromnego kloca u magistra w sedesie. Ej, rzeczywiście, bo on przecież ten jego dom został...
No tak, on ma kibel, no.
<laughs> Ja walić Jawora na... Nie no, wiesz co, mi się wydaje, że tu jest jedna rzecz, którą należy robić.
No tak, no to jest, wiesz, coś, no to musisz robić.
<laughs> Na event potrzebny jest koń, Jawor, <laughs> na świnie żyje. Wytyfy.
<laughs> Co byś wolał? Nagrać piosenkę z Jaworem, stracić słuch.
Ojej, ja lecący z wiadrem w ręce.
Dokładnie, super mem, znaczy super obrazek.
Ja bym chciał powiedzieć, że takich obrazków jest więcej na discord.gg/yoshi, polecam serdecznie.
Polecam również, jestem fanem siurcoinów.
Siurcoiny se zbierasz i se możesz kupić na przykład pozdrowienie na odcinku jak te osoby. O, pozdrawiam. Dobra.
Tak, tak. I możesz kupić jeszcze już jego za 100 tysięcy siurcoinów, ja właśnie na to zbieram.
Tak, ale żeby nie było, to nie jest prawdziwy, tylko to jest taka replika, że wkładam, robię odlew i dostajecie.
<laughs>
Czekaj, nagrać piosenkę z Jaworem. Co? Czekaj, ja sobie jedną piosenkę odpalę.
Ja już kliknąłem i dobrze kliknąłem na szczęście.
Czekaj, drogi skin Jawor. Czy to jest prywatne?
No nie gadaj.
Stary, nie ma tego filmu. The fuck?
No, jest Jaworski, drogi skin 1H.
Czekajcie, zobaczmy, czy chciałbym z Jaworem wlecieć w takim razie, czekajcie.
Jestem prosem. Oni tu mówią, że fałdolce.
<laughs> Nie, dobra, <laughs> dobra, jednak wolę stracić słuch. O nie!
Może. A, dobrze.
O nie! Zbliżam się bardziej ku zdisowaniu Jawora, chociaż już to zrobiłem w tym momencie, niestety.
Ej, bez kitu usunął! 30 kwietnia. Ma minus 800 tysięcy wyświetleń.
Ja pierdzielę, Jawor usunąć tak ikoniczną piosenkę, którą Nexe puszczał na live'ach. Masz ty w ogóle rozum i godność człowieka?
Ja nie mogę.
Co byś wolał? Wbiec do domku na F5 i się wyhuśtać jak jakiś... Aha, dzięki, fajnie, super, no fajnie, wracajmy do tego. Wpaść w czyimś domku do dziury, która nawet nie była prankiem na ciebie, <laughs> jak jakiś Jawor.
Ale to jest 50 na 50, ja nie mogę.
Ej, ale to jest ciężka sprawa, w ogóle miałem dziwne włosy kiedyś, jak pędzel wyglądałem Tak trochę.
Jezu.
Jak chcecie zobaczyć więcej zdjęć, gdzie wyglądałem jak gówno, zapraszam na mojego Instagrama, yoshihitomayoshe, polecam serdecznie. Tam mam zdjęcia nieocenzurowane, jak jeszcze miałem takie włosy. Dobra, czekaj, bo ja mam rozkminę. No nie wiem, wolałbym wpaść do domu na F5, jak jakiś debil mi się wydaje.
No ja też mam rozkminę właśnie. No kurde, nie no, też chyba wolałbym wpaść. O, dobrze.
Kurde, niedobrze, niedobrze, zbliżam się do zrobienia czegoś, czego nie chciałem jednak zrobić, co wolałem przeznaczyć dla ciebie na kontencik, no ale nieistotne.
Haha, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Dobrze, Nexe, ale powiedz mi, przyjacielu, co byś wolał? Dostać kupon na enchantowanie Unitashiego, za którego zapłacisz 1000 dolków, dostać tyle chleba i siana, że starczy na całą edycję Kwadratowej Masakry za 600 dolków.
No słuchaj.
Chleba i siana? Po co mi chleb i siano?
No żebyś mógł wpierdzielać węgle i narzekać, że jesteś gruby.
Okej. Ja nie wiem, co ja tutaj wybrać. To pytanie jest takie trochę z dupy. No nie wiem, wybieram to.
No jest, jest.
No, się zesrałem.
Zesrałeś się?
Ta, zesrałem się.
A, 2 punkty do przodu, dobrze.
Super jesteś.
Dobra, co byś wolał? Dostać jako prezent od kogoś kość, zero szacunku. Zabić się specjalnie o kogoś tornsy na zbroję, a potem dostać bana instant karma.
No fajne nawiązania do mnie, naprawdę super nawiązania. Cieszę się niezmiernie.
<laughs>
No nie wiem, no dostanie bana to jest jednak no ciężka sprawa, no ja bym nie chciał już bana dostać na przykład.
Czemu? Ban spoko, fajny clickbait.
Ta, fajny clickbait, tylko że jak już...
Jakbym nie miał 40 żyć, to może bym, wiesz...
Ja też mam już parę kupionych, żeby się nie wyhuśtać jak debil przed eventem 10 minut przed.
No Jezu, Kamilek, weto zamasz.
No. Bo to nie jest chyba legalne coś takiego dawanie na YouTube'a. Jak tu cycka widać.
No trochę tak.
Niedobrze. Co byś wolał? Zostać wyruchanym przez hegemona na jakiejś wojnie magazynowej, płacić wszystkie dolary i spaść do Voida? He.
No to chyba w miarę jasne, chyba.
No właśnie nie wiem. Właśnie to jest ciężki wybór dla mnie. Ciężki wybór to jest dla mnie.
A czy ty i twoja orientacja seksualna nie masz czegoś takiego, że mówisz sobie: Jezu, ale ten Nitash jest męski, ma tyle pieniędzy.
Dobra, klik.
Pewnie.
O nie! No nie, no, no nie, no daję się zbejtować, ale co ty wybrałeś?
<laughs> Ja wybrałem wypłacić wszystkie dolary i wpaść do Voida.
Ty śmieciu zapluty, ja dupia.
O tak, Jawor będzie disowany. O lol, każe w aucie.
Ta, będzie disował. Ta, o, patrz, w aucie siedzę. Kiedy ojciec pierwszy raz da ci się przejechać?
<laughs>
Co byś wolał, żeby Nexe czekał podczas seksu, żeby Nitashi tryskał diamentami na konie?
Jezu, naprawdę?
Proszę, co to za pytanie jest?
Dobra, ja kliknąłem.
<laughs> Ja też kliknąłem.
<laughs> I co wybrałeś?
<laughs> Żebyś czekał.
Ja też.
Nie wiem, wyobraź...
Pozdrawiam, pozdrawiam moją lubą.
Zostawcie lajka naprawdę, bo to mnie ratuje przed popełnieniem samobójstwa po tych dzisiejszych pytaniach.
<laughs> Co byś wolał?
No.
Żeby wasze łapki spotkały się przypadkowo podczas płacenia w KMFC przy skrzynce z kurczakami, poczuć motylki w brzuchu na widok Citroxa jadącego w wagoniku przed twoim domem.
O, To wiadomo, że...
Excuse me, bitch!
Co? Przepraszam, co jest bardziej cudownego niż widok Citroxa uśmiechniętego w wagoniku przed domem?
To miało być... Czemu? Dokładnie!
Nie rozumiem!
Dokładnie! No, dlaczego to nie ma 100% praktycznie?
Nie, przejdźmy do kolejnego pytania. Do ostatniego już zresztą. Co byś wolał? Wbić na najlepszego Bożego Discorda, link w opisie. Zostawić suba, łapkę w górę i komentarz milion subów do końca maja. Ta, chyba się zesram prędzej. Wbić na najlepszego Discorda Bożego... A, dobra, bo to jest takie pytanie retoryczne już w sumie.
A, okej, rozumiem.
Tak.
O nie, odpowiedziałem źle!
O, odpowiedziałem dobrze.
O,
Ale wiesz, co to oznacza? Że muszę zdisować Jawora.
że przegrałeś! Haha, dobra, no i to mi się podoba. To lecisz na moim bicie, stary, z długiej
O nie, twój bic. Oj, oj, oj. Jawor, Jawor, ty obsrańcu, twoja stara siedzi dzisiaj na krańcu, obciąga marchewki, a twój stary biegnie do żabki po 4 zgrzewki. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, były trzy, koniec, kończymy. Dziękuję serdecznie. Poprzednie odcinki, kanał Nexe w opisie, Discord w opisie, Instagram w opisie. Cześć.
Nie podpisuję się pod tym filmem, nie było mnie tu.